Siema, z tej strony Woznyy. Chcę zakwalifikować się na finały Solo Cash Cupa? Jeżeli tak, to poglądaj filmik do samego końca. Bo w dzisiejszym odcinku dam Ci podstawowe i najważniejsze porady, jak zakwalifikować się na Solo Cash Cupa. Jak unikać najbardziej podstawowych błędów i przede wszystkim jak zrobić tego upragnionego quala. Ale zanim poglądasz odcinek, proszę Cię, zejdź tam na dół i zostaw suba. Ze względu na to, że ponad 80% osób oglądających ten kanał dalej nie subskrybuje. Możesz zostawić lajka i wejść na Discorda. A ja nie będę przedłużał, lecimy do filmu. Film podzielimy sobie na dwie części. Pierwszą częścią będzie, jak grindować przed Cash Cupem, czyli jak po prostu robić progres przed samą sesją cash cupową. A druga część, czyli sposoby generalnie, jak go grać, już co możecie zrobić podczas grania w niego i na co zwrócić taką uwagę podczas kiedy jakby już ten cash cup będzie trwał. Sorki za przerwę, że ci przerwałem, ale musisz poglądać ten film, ten urywek. Od dłuższego czasu interesuję się i generalnie siedzę w optymalizacji BIOSu. I generalnie jest to mega, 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 mega OP. Miałem FPS-ów 100. Musiałem często wyjeżdżać do kuzyna, który miał dosyć lepszy komputer i grałem na przykład u niego Last Chance'a. Mój komputer nawet nie byłem w stanie nic na nim zrobić. Moje FPS-y były koło setki. Miałem dosyć swoje podzespoły, bo tam piątkę czy 600 i GTX 1660 Super, co nie dawało mi wcale jakichś większych jakby FPS-ów. Troszeczkę w tym poszperałem, ogarnąłem, jakie ustawienia są dobre, jakie złe i wyłączyłem niektóre ustawienia. Teraz mój komputer działa, jest troszeczkę cieplejszy, procesor się troszeczkę bardziej grzeje, ale FPS są stałe. Mam stałe 180 FPS-ów ze 100, a na kreatywie miałem 250, a teraz mam prawie 500. Daje mi to ogromną przewagę. I naprawdę, jeśli ktokolwiek z Was ma problemy z FPS-ami, to napiszcie do mnie na Discordzie, na moim oczywiście Discordzie, tam elektroniczna Biedronka, stwórzcie ticket albo na specjalnym kanale Twiki napiszcie, a ja wam to naprawdę ogarnę za śmieszne pieniądze. Więc jeśli macie problemy z FPS-ami, piszcie i co? Ja już was zapraszam na film. Radą do grindu będzie granie customów No Zone Rules. Ważne, aby to były customy takie jak Pojo, czy na przykład te bardzo słynne ostatnio na TikToku customy Nowa. Są one najlepsze ze względu na to, że możesz na nich tikować się wcześniej, co daje ci realistyczny przebieg gry. Wiadomo, nie możesz tam WK-ować, nawet gdy obijesz ziomka, ale generalnie na przykład na daleko możesz go zabić, co daje ci w miarę realistyczny przebieg gry, bo możesz sobie wcześniej nabijać już tą surge'a. Naprawdę chyba najważniejszą poradą będzie ćwiczenie mechanicsów, ze względu na to, że podczas solo cash cupa bardzo często będziesz dostawał WK od najlepszych graczy w lobby. To będą tacy typowi WK-erzy, co w pierwszej, drugiej gierce będą robić po 30 killi. I jak spróbować ich zabić? Po pierwsze, Ci goście prawdopodobnie będą mieli 200 czy nawet 1000 pera, dlatego aby się przed nimi bronić, musisz nauczyć się grać na lepszych graczy. Żeby tak zrobić, musisz napisać na przykład na Pojo, na Zone Rules serwerze o 1 na 1. Najlepiej oczywiście, żeby to było na realistikach. Następnie taki gościu się zgłosi, sprawdzi się trackera. Ważne, żeby miał przynajmniej te 200 perka, żebyście mieli to w miarę realistycznie. No i takie właśnie granie z lepszymi pomaga ci zdobyć ogromną, ogromną jakby przewagę nad tymi graczami. Wszystkie linki do serwerów będziecie mieli w opisie, a więc jeśli chcecie zagrać, to po prostu zejdźcie sobie na dół i tam. Teraz będzie drop mapa. Wiem, że wielu z Was nie umie jej robić, dlatego dzisiaj nauczę właśnie Was tego robić, bo jest to bardzo proste i macie to dwa sposoby. Na zrobienie swojej własnej drop mapki będzie wejście oczywiście na Fortnite GG i znalezienie swojego spota. Powiedzmy, że to będzie ten spot. Na samym początku lecicie i spróbujcie sobie zdropować w takim miejscu, w którym wydaje wam się, że jest git. Jeśli to będzie idealne miejsce, to wtedy możecie sobie sprawdzić mniej więcej, jaka to będzie odległość. Ja generalnie zrobię mapkę na teraz ten most i ja wiem, że generalnie pierwszy punkt jest tutaj, w tym oto miejscu. Oczywiście robimy tutaj sobie na te schody, więc tutaj będzie, o, tutaj będzie coś takiego, powiedzmy, i tutaj sobie lecimy. I teraz tak, jak zrobić tę drop mapkę? Widzimy, jaka jest mniej więcej odległość, a więc bierzemy sobie koło i od tego momentu bierzemy sobie koło właśnie do tego momentu. Proszę, macie, macie. I teraz mniej więcej widzimy, gdzie na wodzie powinniśmy rozłożyć naszą lotnię. Czyli powiedzmy, że właśnie mniej więcej gdzieś na tej linii. Następnie sobie dropujemy i sprawdzamy, po którym mniej więcej stronie tej linii możemy sobie to generalnie dobrze ustawić. Powiedzmy, że ustawimy sobie tutaj, generalnie to jest troszeczkę odpierdziel robione, więc to nie będzie perfekcyjna drop mapka. Mamy coś takiego. Następnie musimy sobie troszeczkę podropować też na tych takich strefach właśnie tutaj, bo to są górki, nie wiadomo też, jak to wygląda. I na przykład weźcie pod uwagę, że jak macie takie coś jak górka, to całkowicie inaczej się otwiera drop, więc musicie unikać tych górek. No i tu jest mniej więcej to, no to ja już od razu wiem, robię sobie drop mapki dosyć dużo, że drops, że jakby landing odpowiedni będzie gdzieś tutaj w tym miejscu. I tutaj sobie klikam. Widzicie, jest to na podobnym poziomie, co dodatkowo mnie upewnia, że tak powinno być. Wezmę sobie teraz drugą stronę i widzicie, od tej strony jest dalej niż do tej strony. I teraz musicie sobie sprawdzić, jaka mniej więcej jest tutaj odległość. Tutaj pomiędzy tym a tym. No jest taka na oko mniej więcej tak, nie? No to musicie sobie mniej więcej to zdropować, jak to by miało wyglądać. Więc ja już na oko widzę, że generalnie to powinno być... Nawet nie, to będzie... To powinno być, od razu wam powiem, że tutaj na tym moście. W tym dokładnie miejscu to będzie. I tu będzie kolejny punkt. I to widać po tym, że jakby mamy te odległości, nie?
I sobie to ustawiamy, nie? Już mam trzy dropy i teraz tak. Kolejny drop mamy tutaj na skraju, więc ja doskonale wiem, że kolejny drop będzie tutaj. Proszę. I następny drop tutaj jest górka, więc prawdopodobnie będzie tutaj gdzieś na boku tej górki. Proszę. I to jest pełna drop mapa. Większej drop mapy nie potrzebujecie. I macie drop mapę zrobioną w chwileczkę, dosłownie. Jest to mega łatwy sposób i generalnie nie ma w tym żadnej trudności. No, tak jak widzicie, jest to turbo banalne. Następnie sobie bierzecie to koło i sobie wywalacie i macie drop mapę całą zrobioną. Bardzo prosty sposób, a zarazem bardzo dobry, nie musicie nic kupować. Pokażę wam jeszcze drugi sposób, który jest moim zdaniem troszeczkę lepszy, tylko jesteście w pewnym sensie troszeczkę ograniczeni. Tym sposobem będzie właśnie sobie robienie drop mapek poprzez pro playerów. Klikamy sobie tutaj trzeciej osoby i sprawdzamy sobie mapę. Teraz mam Bipro, dzieciaka Artura i oni latają sobie na daleką dolinę, tak? I powiedzmy, że chcemy sobie tam zrobić też tego drop spot. Klikamy sobie M i oni zaznaczają punkt. Zawsze zaznaczają punkt. I tym właśnie punktem tutaj jest drop mapka na daleką dolinę. I co to nam daje? Daje nam to, że możemy przeanalizować sobie, powiedzmy, cały ten turniej, gdzie oni grają, powiedzmy. I mamy full drop mapę na daleką dolinę, która jest perfekcyjna, bo generalnie to jest mapa pro playerów. Więc jest to w sumie też najłatwiejszy sposób, a zarazem najbardziej skuteczny, bo to są drop mapki, no tu mamy od Bipro, no to syn Artura, czyli drop mapka tam ze stronki Bipro, więc full banał. Problem jest taki, że jesteście troszeczkę ograniczeni, tylko i wyłącznie do spotów prosów, ale to też jest może dosyć duży plus, bo latacie na dropy spotów, znaczy na dropy prosów, gdzie jakby ich miejscówki zawsze są najlepsze. Więc to były dwa sposoby i naprawdę są perfekcyjne. I te sposoby właśnie musicie, z tych sposobów po prostu musicie korzystać. A zarazem chyba turbo ważną poradą jest ogarnięcie spota i wymasterowanie go. Ja kiedy analizowałem generalnie sobie powtórki tych takich przeciętnych graczy, to zauważyłem, że głównym powodem, dlaczego ci wszyscy gracze nie robią quala, jest to, że grają za dużo gier za zero. A ogarnięcie spota będzie naprawdę główną rzeczą, jak właśnie to wszystko, jakby jak temu wszystkiemu zaradzić. Jak tego spota ogarnąć? Wchodzicie sobie na Fortnite GG i sobie sprawdzacie, gdzie macie jakąś górkę, gdzie macie metal, gdzie leżą chesty, latacie tam i sprawdzacie, gdzie leżą chesty, żeby móc sobie szybciej te chesty już jakby wziąć od gościa i móc jakby pokonać go.
Ważne jest też, abyście mieli cały game plan zrobiony, czyli gdzie możecie się dolutować, gdzie możecie pozbierać resztę materiałów. Wejdziemy w drugą część filmu, czyli tą filmu, co możecie robić podczas gier. Po pierwsze to rotowanie site'em i rotowanie przez zona, czyli przez burzę, co obniża wasze prawdopodobieństwo na niepotrzebne fighty. Cały film o tym, co to Dead Side, jest na kanale, możecie wbić i obejrzeć, tam naprawdę jest to turbo rozwinięte. Jest to jeden z mniej popularnych filmików na tym kanale, więc możecie wbić, bo naprawdę jest to chyba najbardziej wartościowy filmik, jeżeli chodzi o competitive na moim kanale. Teraz będzie ostatnia porada. Jest to granie pierwszej gry pod WK. Na solo CC są aż 2 punkty za killa, co jest generalnie rozwalające łeb, bo weźcie pod uwagę, robicie 10 killi i macie 20 punktów. 20 punktów to jest tak, jakbyście zrobili top 20, co jest naprawdę, to jest tak jak, to naprawdę. Wyobraźcie sobie, że robicie 65, chyba 60 punktów za wina i 20 punktów dodatkowo za kile. To jest 80 punktów z jednej gry. To jest naprawdę pogrom, więc ważne, żeby tą pierwszą grę grać właśnie na kile. Ja wam dziękuję za oglądanie tego materiału. Jeśli wam się spodobało, no to nie zapomnijcie o tym lajku, o tym subie. Wbicie na Discorda. No i co? I kupujcie tweaki, jeśli macie problemy z kompem. Pozdro.